Siema, z tej strony Metali. To teraz czas na ćwierćfinały. Wiem, że jutro, w sumie kiedy to wrzucam, to już dzisiaj są półfinały. Ale Hiszpania będzie grać, więc no, fajnie. Dobra, zaczynamy. Statystyki, takie są statystyki. Nie wiem, nie znam się. Składy. To są składy. Serio była czerwona kartka? A, była, no tak. Zapomniałem. E, cześć. O, i teraz komentarze, tak? Okej, cześć. Zrobię sobie, czekajcie, zrobię sobie na to ważne. Dobra, zaczynamy. Więc mecz startuje i yy, ósmy mecz Denis Zakaria strzela yy, pechowego samobója, odbił piłkę do własnej bramki. Yy, Sommer bez szans. <laughs> Potem była bramka... Nie, trzecie. Gdzie jest? A, jest. Błąd obrony dał szansę przyzwyczajonemu zawodnikowi Shaqiriemu. A, no i Shaqiri bramkę strzelił ładną. Teraz pamiętam, to czy nie ładną, ale jeszcze tutaj Szwajcaria dostała czerwoną kartkę. I były karne, tak? Więc tak. Gdzie? Aha, no tak, tu są karne. Więc tak. Na początku Sergio Busquets nie trafia, potem Moreno trafia, czy Gawranowicz strzela bramkę. Yy, tutaj już jest jeden zero dla Szwajcarii. Potem jest jeden jeden. Szwajcaria nie trafia, Hiszpania nie trafia, Szwajcaria nie trafia. I jest dwa do jednego dla yy, Moreno strzela, tutaj jeszcze Szwajcaria. Yy, yy, Szwajcaria chybił yy, rzut karny, jego strzał yy, nad poprzeczką. Potem bramka, Sommer bez szans i trzy do jednego, w, dwa do jednego w karnych. Tak? dwa do jednego w karnych. Czekajcie. Raz. R, d, co? Czekaj. Jeden. Czyli wygrał po karnych jakby trzy jeden. Jak to po karnych dwa jeden? trzy jeden. Chyba pomyłka została, nie? Bo gol, gol, gol. Więc gol. Czyli trzy jeden po karnych. Czekajcie. Y, spotkania. Y, gdzie to jest? Y. Okej, tutaj jest pomyłka, nie patrzcie na to, bo tak naprawdę było trzy jeden, więc dziękuję za oglądanie tego wspaniałego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć.